W imię Boga Miłosiernego i Litościwego. Witam serdecznie wszystkich słuchaczy i widzów w tej wyjątkowej prezentacji naukowej transmitowanej przez kanał M70.TELECOM. Nazywam się Mohamed El Azab i jako badacz przedstawiam dziś swoją teorię naukową na temat podejmowania decyzji i planowania wykonania zadań w sposób jasny, uporządkowany i prosty, zachowując jednocześnie głębię i precyzję treści. Po pierwsze, ogólna idea. Teoria opiera się na analizie składników decyzji przed jej realizacją poprzez pięć głównych elementów, które oddziałują ze sobą i są oceniane na podstawie wartości dodatnich lub ujemnych. Celem jest podjęcie trafnej decyzji oraz skuteczne i sprawne zaplanowanie jej wykonania. 5 elementów modelu. Klawisz 1 cele V to, co chcemy osiągnąć. Im bardziej jasny i precyzyjny cel, tym wyższa wartość dodatnia. Symbol plus. Klawisz 2 potrzeby N wszystko, co jest niezbędne do osiągnięcia celu. Jasno określone potrzeby zwiększają skuteczność decyzji. Symbol plus. Klawisz 3 przeszkody R bariery utrudniające wykonanie decyzji, materialne, ludzkie lub organizacyjne. Im więcej przeszkód, tym niższa wartość. Symbol. Klawisz 4 zasoby lub wsparcie S dostępne środki oraz pomoc wewnętrzna lub zewnętrzna. Ich obecność podnosi wartość decyzji. Symbol plus. Klawisz 5 odbiorca lub beneficjent C osoba, której decyzja dotyczy. Jeśli wspiera decyzję, wartość dodatnia plus, jeśli jest przeciwny lub obojętny, wartość ujemna. Jak oceniamy decyzję? Sumujemy wartości dodatnie i odejmujemy wartości ujemne. Jeśli wynik jest dodatni, decyzja jest wykonalna i opłacalna. Jeśli wynik jest ujemny, należy ponownie przeanalizować elementy. Podsumowanie teorii. Dobra decyzja nie jest dziełem przypadku, to efekt interakcji pięciu kluczowych składników: jasny cel, określone potrzeby, rozpoznane przeszkody, dostępne zasoby i współpracujący odbiorca. Zastosowania. Model można wykorzystać w pracy zawodowej, projektach, edukacji, a także w podejmowaniu decyzji osobistych, aby osiągać jak najlepsze rezultaty. Na zakończenie. To była teoria podejmowania decyzji i planowania wykonania zadań według badacza Mohameda El Azaba. Mamy nadzieję, że była dla Państwa przydatna i inspirująca. Nie zapomnij subskrybować kanału M70.TELECOM, aby otrzymywać więcej treści. Życzymy powodzenia.